Ile masz lat?
Ja mam 17.
15?
Okej.
Koleżanka?
17. Za tydzień 15. A dopiero we wrześniu 15.
15? 15. Szefą?
17.
Sułkowice-Łęg. Pierwsze założenie. O, wypadek chyba.
Czy plecy panią bolą? Nie?
Siły i środki wystarczają.
Powiedz jeszcze raz, co się dzieje.
Mamy wypadek samochodowy, samochód ze wzniesienia uderzył w słup elektryczny. Z niego nie wydobywają się iskry, nie ma żadnych wycieków spod samochodu. Jest jak na razie jedna osoba poszkodowana, czyli siły i środki wystarczające.
Nie potrzebuję żadnych sił środków, tak?
Na razie i pogotowie energetyczne, bo uderzył samochód w słup. Z nie wiadomo czym. I wezwijcie mi na miejsce również pogotowie. Chodźcie, chodźcie, nie zapomniemy.
Noga?
Tam idziemy Dawaj nogę tutaj.
Dobra. Ewakuacja poszkodowanego. W samochodzie zadymienie, niebezpieczeństwo.
Noga?
No i szybko.
Panowie sędziowie oceniają poszczególne elementy.
Tutaj. I idziemy daleko.
Prawda, już jest nieco ale
Dobra.
Tętno
Wyniesienie do strefy
Dobra, wezwałem zgasić to.
jakie było?
bezpiecznej.
Dziewczyny.
Jakie mamy tętno?
Zdejmij się z samochodu.
Masz takie po 11 na
Dobra. Skóra?
Która tak jakby jest blada, a o co pytasz tej skórze dokładnie?
Samochód jest zabezpieczony.
Wilgotność, kolor.
Wilgotna, blada.
Okej. Możemy mieć wstrząs tutaj.
Tak.
Damy sobie coś pod nogi.
Pajączek mówiłem, że zakładam, jak mnie podnieśli się.
Stabilizacja.
Dobra, zrób tak.
Super. Rana.
Potrzebuję kołnierz. Potrzebuję bandaża na tą nogę.
Przesuńcie te dziewczyny z boku. I miejsce zabezpieczone też.
Dziewczyny, bandaże i kołnierz. Raz, dwa, raz, dwa. Mówicie mi to? Mamy tutaj złamanie, więc potrzebuję też szyny, dobra? Dacie rady? Dobra. Halo? Za uszami nie ma żadnych zasinień.
No.
Nie. Żyły całe, nie są żadne pogrubione ani nic. Obojczyki. Klatka piersiowa stabilna. Brzuch.
Badanie urazowe. Super dziewczyny robią.
Miękki. Miednica cała.
Ładnie.
Noga jedna obwodowo spoko. Niezłamane.
No i
Druga. Tu mamy tutaj złamanie dziewczyny, silny, silny, silny.
Jakie słownictwo zawodowe. Super. Nie, super dziewczyny, jest super.
Tutaj ręka obwodowo
Super.
Zabezpieczcie jej nogę, no.
jest ok. I tu też nie ma żadnych złamań. Kołnierz.
Nie no, pełna profeska, pełna. Dziewczyny młode, ale ogarniają temat.
Dawaj tak.
To cieszy, no.
Dajcie szybko gazetkę.
Pan dowódca.
Jak z autem?
Daj gazę, zabezpieczone jest również. Daj gazy jeszcze z tego, to jest dużo.
Dobra, uważaj. Będę
Kołnierzyk
Dawaj,
ściskać.
zakładamy, o.
tu. Tak, bo jest rana, trzeba ją zabezpieczyć. Zabezpieczaj i daj na to.
Okej.
Okej. Zuza, otwórz mi to.
Tak. Trzymaj nogę całą.
Trzymam. Dobra, oczywiście.
Ale zwykły jeszcze elastyczny możesz dać.
Czekaj, o teraz? Dobra, mam. Okej. Jeszcze elastyczny, dobra? Kołnierz okej.
Samochód jest zabezpieczony, ugaszony.
Trzymaj. Noga jest zrobiona. Noga jest wstrząsowa.
Daj mi drugi bandaż.
Sprawdzę sobie jeszcze raz oddech, dobra? Bo ją przesuwaliśmy. Licz mi.
No, tak, ten trzymaj i trzymaj nogę całą.
I udrażnij drogi. I powiedz start. Start.
Całą się trzymaj. A nogę jak zabezpieczam, to zabezpieczam obydwa sąsiednie stawy, dopóki mi nie przekrwawia.
Stop.
A nie przekrwawia, jak widzę.
3 oddechy na 10 sekund. Tętno tutaj na promieniowej. Okej, licz do 10.
Start.
Tutaj.
Zabezpieczony.
Stop.
Okej.
Tutaj pan sędzia sprawdza założenie, punktacja jest przyznawana za jakość wykonywanej pracy, za przestrzeganie procedur. Super, pod wrażeniem jestem naprawdę. Jeszcze w stresie pracują. Przyzwyczajają się, bo w normalnych sytuacjach jest dużo gapi, dużo ludzi, którzy używają
Mogę zamarkować?
Policja została wezwana.
telefonu. Znacie sytuację, więc ta sytuacja stresowa też tutaj działa dobrze, co chodzi o realność ćwiczeń.
Dziewczyny? Podniesiemy ją troszeczkę do góry, dobra?
Chcesz ją
Dobra.
Ale dziewczyny
przesunąć?
Tak.
są turbo, super, super dziewczyny są w pierwszej
Okej, to czekaj, przeniosę, dobra?
Czekaj, Trzymasz mi głowę.
pomocy.
Trzymasz cały czas.
Trzymam głowę.
Zobaczcie.
A jedna trzyma nogę, tą nogę, uważa na nią, leciutko.
Super.
I hop. Okej?
Dobra.
Nie, słuchaj też. Straciła, nie zdążyłam zrobić sample. No, tylko skarżyła się na ból nogi i w sumie tyle.
Okej, tu mamy tylko. No to wszystko. Samochód jest zabezpieczony, ugaszony, gaśnica jest przygotowana koło samochodu. Samochód jest zabezpieczony podporami, ugaszony. Chyba wszystko. Tak, wszystko.
Kurczę, koniec, super. Ja pod wrażeniem jestem, dziewczyny, serio. Punktacja jedna, ale super robiłyście. Jak masz na imię?
Emilia.
Emilia, super. Jak masz na imię?
Gabrysia.
Gabrysia, zaczekaj, Gabrysię złapałem. Pani?
Brawo.
Zuza?
Ilena.
Ilena? No. I pan Damian, super.
I Damian.
Nie ściągajcie, ale gratulacje, rączka, super, super. Super się to na to patrzyło. Rączka, super, naprawdę.
Emilka. Dziękujemy.
Super.
Ile wy macie lat? Ile masz lat?
Ja mam 17.
15? A koleżanka?
17.
17.
Za tydzień 15.
15 i?
No ja dopiero we wrześniu 15.
15. A szefo?
17.
17. Super.